Witam serdecznie. Kolejna partia z Saint Louis. Białymi Alireza Firouzja, czarnymi Ramesh Babu Praggnanandhaa. Sycylijską zagrał. Wariant <clears throat> Rossolimo. No tak grają, no. <clears throat> G sześć. Taka jest teoria. Goniec G siedem. I E pięć zamurował mu centrum. Więc ten zagrał C trzy. I też zamurował. I którym pionem odbijamy? <clears throat> Zdania naukowców są podzielone. Ostatnio wolą odbijać pionem D. Hetman E siedem, tu będzie nacisk na piona D trzy. I tu myślał dziesięć minut i zagrał skoczek F sześć. A ten myślał piętnaście i A cztery. No, dziwny ruch, chyba się straszy mu długą roszadę. Czarny ma parę gońców, ma nacisk na piona. Trzeba obronić piona. Obronił, nie zamyka gońca. dwadzieścia cztery minuty. Koniś C siedem, tu wszystko jest bronione. H trzy. No już naciska na D trzy. I spokojne B sześć. Czarny stoi wyśmienicie, chociaż pozycja jest równa. Chociaż pozycja jest równa. B cztery. No, jeżeli nie mamy pary gońców, a przeciwnik ma zdwojone piony, to takich ruchów nie robimy. Bo po pierwsze, rozdwajamy mu piony, po drugie, otwieramy mu gońca. W dziób. I nie wziął pioneczka, bo tu, ale napad konisiem. Jeżeli się robi takie ruchy, to to znaczy, że coś jest nie tak, ale tu napad. Dlaczego? No bo ma parę gońców i figury się otwierają. Co teraz, panie premierze? Co grać czarnymi?
<coughs> Się zakrztusiłem. No trzeba wycofać hetmana, bo on tam źle stoi. Koń się musi wrócić. Jak podważyć tego konisia? Biała się prosi, żeby mu to zagrać, bo tam wisiał pion. Konik nie mógł odejść. <clears throat> Pytanie jest bardzo proste. C pięć. Goniec B siedem. Widzimy, czarne figury stoją harmonijnie, gońce strzelają w centrum, a skoczki nie mają punktów oparcia. A pięć, no takie obiektywnie obiektywne, ale wieża C osiem w ogóle się nie boi. I pion C będzie szedł. Pion C będzie szedł. Hetman chce wziąć na F siedem. O tu. Ale takie rzeczy to dziecko widzi. No, zdwojenie wiesz, ale co on będzie robił z tym pionem? Co on będzie robił z tym pionem? I co teraz zagrać, panie premierze? Co teraz zagrać? Teraz trzeba wykonać niestandardowe posunięcie. Niestandardowym posunięciem jest bicie. I co biały ma zrobić? Jak zbije konikiem, to dostanie wieża D cztery i się popłacze. A to jest jeszcze gorsze. W dziób, w dziób i dwa piony idą. Tu wisi pion, nikt tego piona nie bierze. Można grać wieża D osiem, on po prostu idzie. On po prostu idzie. Teraz nie może iść, bo mu zbije.
I można tego nie wygrać. Dlatego najpierw wieża na D osiem, konika. No i po wszystkim jest. Jeszcze zaszalał. Zaszalał. No ale wziął. Jaki ruch jest najprostszy? Kto znajdzie? Najprostsza u mnie zawsze jest likwidacja kontrgry przeciwnika. Likwidacja kontrgry przeciwnika. Czyli hetman D siedem. Jak wymieni hetmana, to smutne. Jak hetman C dwa, to wymieni hetmany na D jeden. Także tutaj zagrał taki debiut. Zauważcie, że Alireza Firouzja w takie spokojne pozycje źle gra. O. Niby nic się nie dzieje i, i nagle się rzuca B cztery. I nagle się pozycja otwiera. Gońcarz i dostaje. O, konie podwisają, nie mają punktów oparcia w centrum. Ten młody dobrze policzył. Alireza Firouzja ma już dwadzieścia jeden lat, już nie jest taki młody. O. I tu znalazł Praggnanandhaa piękny ruch. Tu już tylko rozpacz. I podziękowanie. I ja dziękuję.